Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przed meczem piątej kolejki Betclic drugiej ligi, w której to Łódzki Klub Sportowy dwa zmierzy się z Zagłębiem Sosnowiec na wyjeździe. To spotkanie już w najbliższy piątek, rozpocznie się ono o godzinie osiemnastej. A z nami jest szkoleniowiec L K S u dwa Łódź, pan Konrad Gerega. Trenerze, na początek takie pytanie ode mnie. Czy mm, posiadanie tak wielu młodych zawodników w drużynie to jest wyzwanie dla trenera?
Dzień dobry, witam serdecznie. Mm, czy jest wyzwanie? Myślę, że byłem świadomy, przychodząc tutaj, jaki jest koncept tej drużyny, jakie będą oczekiwania. Mm, wiedziałem, że ona będzie składać się właśnie z tylu młodych zawodników i, i na pewno, na pewno, mm, czy to jest wyzwanie? Myślę, że nie, że my tu musimy po prostu w tym zespole uwierzyć w proces i wierzyć w to, że ci piłkarze po prostu za chwilę mm, sami przekonają się do tego, że potrafią rywalizować na poziomie drugiej ligi, bo, bo doskonale wiemy, że wielu chłopaków dopiero stawia pierwsze kroki na poziomie centralnym i mm, no i nie ma tak, że od razu to wszystko będzie funkcjonowało tak, jakbyśmy sobie życzyli. Oczywiście oczekiwania względem tego zespołu są duże, moje również. Myślę, że zawodników tak samo. Natomiast no, mm, jesteśmy po dwóch porażkach, więc, więc yy, najgorzej jak się, jak zaczniemy wątpić w ten proces i to, co chcemy tutaj z tym, z tym zespołem zrobić na przestrzeni tego roku czy dwóch i mam nadzieję, że w najbliższym spotkaniu pokażemy to, że potrafimy grać w piłkę.
Bardzo dziękuję i Państwa teraz poproszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Mateusz Danderski, Łódzki Sport. Mówi się, że czas leczy rany i widząc po pana minie chociażby między niedzielą a dzisiaj to widać, a czy czas też potrafi sprawić cuda? I czy wam po prostu potrzeba czasu, żeby wasza gra, wasza drużyna wyglądała tak, jak docelowo w pana głowie ma wyglądać?
Czy czas, czasu zawsze jest potrzeba, natomiast tego czasu nie ma, bo liga jest już, to jest piąta kolejka i tabela jest bezlitosna, mecze idą kolejka za kolejką, więc musimy jak najszybciej sprostać wyzwaniu tej ligi, a przede wszystkim najbliższemu rywalowi.
Daleko od tego, jak chcę, żeby ten zespół wyglądał, no ale to jest proces. Czasami, czasami to szybciej to funkcjonuje i wygląda to lepiej. Natomiast no, ja oczekuję więcej, na pewno od siebie i od chłopaków, żebyśmy jeszcze więcej potrafili być w polu karnym przeciwnika i, i tego nam po prostu brakuje najzwyczajniej.
Jeżeli chodzi o Zagłębie, to będzie chyba, możemy powiedzieć, że kolejny rywal z tej wyższej półki, na której stała chociażby Wieczysta, bo wydaje się, że oni wejście w sezon mają znakomite i oni nie zadowolą się półśrodkami jak barażu awans, tylko idą bezpośrednio na awans. Tak faktycznie będzie, że z Zagłębiem spotkanie nie będzie dla was łatwe?
No żadne nie będzie łatwe, <clears throat> natomiast no to są dobre mecze. To są dobre mecze dla tych młodych chłopaków na dobrym stadionie, z dobrym przeciwnikiem, więc my nie mamy żadnych obaw. Po prostu musimy zagrać dobry mecz. Wiadomo, my mamy swoje argumenty, oni mają swoje. No i ja takie mecze to nie jest tak, że my się obawiamy. My chcemy zagrać dobre spotkanie z dobrym przeciwnikiem. Oczywiście musimy te mankamenty cały czas ulepszać, bo one są. To wiemy o tym, bo jeśli zespół nie strzela bramki w przeciągu dwóch meczów, trzech ligowych, no to mówimy, że to po prostu są mankamenty duże. No bo jeśli chcesz wygrywać, to musisz strzelać bramki. Ale to ja się nie obawiam w żaden sposób tych spotkań z dużymi rywalami, powiedzmy, w tej lidze.
To który z rodu Saganowskich będzie miał więcej radości w piątek? Franciszek czy Marek?
Mam nadzieję, że Franciszek.
Krzysztof Seniński, Telewizja To ja. Ja w nawiązaniu do tej otoczki, atmosfery, bo zakładamy, że w, no w Sosnowcu jest ogromny niedosyt po tym, że drużyna spadła do drugiej ligi. Tam kibice od razu przyjdą, będą chcieli wspomóc drużynę. No i pytanie brzmi, jak ta drużyna sobie z tym poradzi? No bo z całym szacunkiem na Wieczystej atmosfera była, ale taka, bym powiedział, oglądania tego meczu. A tutaj rzeczywiście to będzie taki mecz na, na obiekcie, już trochę przy światłach. Czy taka otoczka to jest coś, co nakręci ten zespół, pana zespół?
No myślę, że zawsze gra na fajnym stadionie nakręca i ten dreszczyk jest dodatkowy. Myślę, że piątek osiemnasta to też jest dobra godzina do rozgrywania meczów i myślę, że, że to będzie dobre spotkanie. Ja nie wiem, jak, jak przeciwnik do tego podchodzi do nas, czy nas lekceważy, czy nie, pewnie nie. Natomiast no, my mamy swoje cele i chcemy je osiągać. No, zobaczymy, jak to, jak, jak do tego meczu podejdziemy mentalnie. Mam nadzieję, że nasza determinacja po, po remisie u siebie i dwóch porażkach będzie na tyle duża, że, że sprostamy, sprostamy temu wyzwaniu.
I rzecz, na którą zwracamy chyba uwagę wszyscy, to to właśnie, że brakuje zdobytych bramek przez, przez drużynę, już nie, no nie licząc tego pucharowego meczu w trzech spotkaniach. No i teraz pytanie, czy to jest kwestia decyzyjności, mental, czy jednak trzeba trochę tego boiskowego w tej fizycznej, silnej, cwanej drugiej lidze, żeby jednak do tego strzału dojść?
Na pewno widać w niektórych sytuacjach brak doświadczenia i, i takiej powtarzalności w swoich działaniach, natomiast no, to są młodzi zawodnicy. Czasami zbyt emocjonalnie podchodzą do pewnych swoich działań i, i w tych momentach, kiedy musimy zdobywać pole karne, to często nas nie ma, ktoś podejmuje w nieodpowiednim momencie pojedynek jeden na jeden, kiedy trzeba dośrodkować, a jak już jest dośrodkowanie, to często ktoś zapomina o byciu w polu karnym i tych momentów jest niestety dużo. No i to nie ma innej drogi, jak po prostu wymuszanie błędów na przeciwniku poprzez powtarzalność swoich, swoich rzeczach, które chcesz robić na boisku. No, jeśli mówimy o mm, ostatnim spotkaniu, wejście w mecz jest świetne. Mamy bardzo dobrą sytuację do otworzenia wyniku. To jest to, jak trenowaliśmy cały tydzień, no ale jednak nie trafiliśmy tej sytuacji. Chojnice miały jedną, dwie sytuacje i jedną wykorzystali, więc mówimy o tym, że, że tego nam też brakuje, że po prostu nawet jak jest tych sytuacji na lekarstwo, to żeby chociaż jedną wykorzystać, żeby ten młody zespół uwierzył w to, że potrafi po prostu to robić. No bo, bo jeśli na dziesięć sytuacji jest brak powtarzalności, coś nie idzie, no to oni mają duże ambicje, a ta ambicja czasami ich może przytłaczać i taka frustracja wewnętrzna powoduje, że, że zaczyna się poddenerwowanie, a gracz doświadczony pewnie takich rzeczy już przerobił sporo i tych momentów, więc to jest normalna rzecz. Uważam, że, że ci chłopcy naprawdę dają z siebie dużo i, i będzie jeszcze lepiej.
No to z przymrużeniem oka na koniec, czy Max Rozwandowicz coś mówił, opowiadał o tym, jak się gra w tym Sosnowcu i czy zna tam każdą kępkę trawy?
Max opowiadał sporo. Mam nadzieję, że to pozwoli nam się lepiej jeszcze przygotować do spotkania. Na pewno jego nie trzeba motywować, więc uważam, że, że tak jak i Maxa, tak i całego zespołu nie trzeba tutaj dodatkowo motywować, bo uważam, że rywal zacny w tej lidze, dobry stadion, dobra godzina, wszystko ku temu, żeby zagrać dobre spotkanie.
Są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to ja mam ostatnią sytuację zdrowotną w drużynie. Jak to wygląda? Czy wszyscy są gotowi do gry?
Na chwilę obecną wszyscy są zdrowi, przed nami jeszcze są dwie jednostki treningowe, więc na dzień dzisiejszy wszystkich mamy do dyspozycji.
Dziękuję bardzo i tym podsumowaniem zdrowotnym kończymy. Bardzo dziękuję i powodzenia w piątek.
Dziękuję bardzo.